A tak wygląda zmierzch nad Pogorią 4. Tutaj od strony Antoniowa jest taka dzika plaża, latem odwiedzana przez ludzi szukających miejsca dobrego do wypoczynku. Tu spędzają czas, opalając się lub robiąc inne rzeczy. Ale to, że ta plaża jest, no to jest. To nie ma żadnego znaczenia. Bardzo ciekawy jest <clears throat> potok, który tutaj wpływa. Ma taką dość zimną wodę, o wiele bardziej zimniejszą niż tutaj w zbiorniku. Żałuję, <clears throat> że nie wziąłem sobie jakiegoś sprzętu pływającego i nie wykorzystam tej chwili i nie wykąpę się, ponieważ woda jest w miarę ciepła. Zbiornik się bardzo długo nagrzewa, bo jest duży i głęboki, ale też powoli się wychładza. I mimo tego, że teraz było kilka dni takich, <clears throat> ta jesień taka była z tej strony takiej najmniej przyjemnej, czyli wilgotna, zimna i deszczowa, to ten zbiornik nadal tutaj ma tą wodę taką bardzo przyjemną. Rękę włożyłem do wody i nie odczuwałem chłodu, także spokojnie, spokojnie nadaje się do kąpieli, ale to zrobię chyba w tym tygodniu. Wracając do tego potoku, ja byłem wiele razy nad tym miejscem. Ten potok był czasami okresowy, a czasami płynął, ale nigdy nie był tak duży, jak płynie teraz. No, na pewno wynik tego mają opady, to jest raz, a dwa, w górę tego potoku, skąd spływa ta woda, to już są siedliska bobrów. Tam budują tamy w lesie. Tam jest nawet jakiś <clears throat> fragment chroniony. One tam bytują, budują tamy w lesie, podnoszą retencję tego miejsca, podnoszą poziom wody. Ta woda się tam gromadzi w rozlewiskach, a nadmiar jej tu jest przez nie zrzucany i ona sobie tutaj spływa. Taki ciek wodny tutaj płynie, płynie i wpada tu do Pogorii 4 i natlenia ten zbiornik. Tak to wygląda.
Lubię tu przyjeżdżać o tej porze lub później jeszcze. Miejsce pozbawione jest ludzi. Nieliczne osoby sobie spacerują. O tej porze już w ogóle jest taki teren bezludny. Chociaż <clears throat> znajduje się cały czas w Dąbrowie Górniczej. Ta woda sobie stamtąd płynie, płynie, płynie i tutaj wpada.